Szanowni włocławianie, dziś w godzinach porannych pod Włocławkiem w okolicach miejscowości Mikanowo doszło do tragicznego wypadku autokaru, którym jechali kibice klubu sportowego Lechia Gdańsk, wracając z meczu z Gliwic. W wyniku tego wypadku zginęły dwie osoby. W tej chwili cztery osoby przebywają w szpitalu w Toruniu, trzy osoby w szpitalu w Aleksandrowie, a aż dwudziestu jeden kibiców przebywa we włocławskim szpitalu, z czego dwunastu stan jest ciężki. Dlatego w imieniu Centrum Wolontariatu Włocławek bardzo gorąco apelujemy o oddawanie krwi. Ci kibice, którzy leżą w szpitalach, potrzebują krwi. Włocławskie Regionalne Centrum Krwiodawstwa przy ulicy Wienieckiej czterdzieści trzy jutro, w środę, będzie prowadziło rejestrację i pobierało krew w godzinach od, godzi-, od siódmej rano do godziny siedemnastej, ale najlepiej udać się w godzinach od godziny siódmej do godziny czternastej. Natomiast w czwartek i w piątek do Centrum Krwiodawstwa przy ulicy Wienieckiej zapraszamy w godzinach od siódmej do godziny jedenastej. No, należy ze sobą zabrać ważny dowód tożsamości ze zdjęciem i to, co jest najważniejsze, być po lekkim śniadaniu i nie być w okresie przyjmowania leków, bądź no, nie mieć tatuażu młodszego niż pół roku. I to, co jest ważne, oddając krew, należy zaznaczyć, że to jest krew dla kibiców Lechii Gdańsk i również, że ta krew ma być przekazana do Regionalnego Centrum Krwiodawstwa w Bydgoszczy. Z tego, co powiedziałem, dwudziestu jeden rannych kibiców przebywa w szpitalu we Włocławku. Często są to młodzi ludzie z rodzin o niskich uposażeniach. Ich rodzice będą chcieli tutaj być przy nich. Dlatego prosimy również jeszcze tych, apelujemy do tych, którzy chcieliby użyczyć miejsc, w których mogliby ci gdańszczanie przenocować. Prosimy o kontakt Centrum Wolontariatu Włocławek pod numer telefonu pięćset piętnaście siedemset dwanaście sześćset czterdzieści dwa lub na adres mailowy kontakt małpa młody włocławek kropka p l. Dziękuję bardzo.